Jadę sobie gdzieś pojeździć po Polsce południowej. Będę się kręcił powiedzmy w koło komina. Przyjechałem sobie jeszcze napełnić wodę z tego miejsca tutaj. <laughs> Także ten. No ale ważne, że zajebiście smakuje. Także napełniamy sobie to i idziemy bez celu. Dosłownie bez celu. Znaczy bez celu. No gdzieś w stronę Zakopanego może. Wystarczy, wystarczy. Tam wpadł, to bym już cię nie wydostał. Także jamaszka spakowana. Zaraz pokażę jak. O, tak. Mam pełno jedzenia. Też powiem dlaczego. Czy pełno. Na przeżycie dłuższe, powiedzmy, parę dni. Hold on just a second. Tak. O, jestem tak doładowany, że o, później opowiem. Ojejku, jejku. Czemu ja mówię często ojejku, jejku? <laughs> Muszę się tego oduczyć. Chodź. Tutaj. Tak. Tak, i druga strona to samo. Jest mi tak gorąco, bo jestem ubrany. Myślałem, że jest zimno. A kurde, o dziwo. Przyjemna temperatura. Okej. O! Nie wiem, nagrywasz? Nagrywasz coś. O. No tak jak mówię, jamaszka jest tak dopakowana solidnie, a w sumie pokażę. O, jamaszka, jamaszka. Opona kiepska, także nie będziemy gdzieś tam się chyba pchać w jakieś dzikie tereny za bardzo. Kurz. Work in progress. No. A, nowy błotnik. Wysoki i z tyłu. Dołożyłem, bo stwierdziłem jednak, że tam pełno błota leci. Miało być bez błotnika, ale Ciężko w to uwierzyć, ale kiedyś po rajdzie, o Jezu, jaki gorąco, po rajdzie, gdzie był bardzo błotnisty, taki rajd był błotnisty, to tam się zebrało 5 kilo błota. 5 kilo błota, jak myłem, to się zdziwiłem, odkręciłem to wszystko. Tą bashplate odkręciłem. Była tak ciężka, że stwierdziłem, że to zważę. No i zważyłem 5 kilo błota. Targałem ze sobą. Ciężko w to uwierzyć. No, jest mi, bo jestem tak gorąco. A tutaj niespodzianka. To też może później powiem. Yamaha była spakowana na wyjazd. Długa podróż czekała na nią. No i wynikły pewne rzeczy, że muszę się jednak przestawić. Wszystko, co na nią spakowałem na ten wyjazd, nie ściągałem dalej, to wszystko jest. Nie wiem, może gdzieś zostanę na noc. Mam namiot, mam wszystko, co tam potrzebne było. Także jak się odważę, jak znajdę jakieś fajne miejsce, to się prześpię pod namiotem. Jak nie, no to jakiś guest house. Lub wrócę do domu. <laughs> Jeszcze przed wyjazdem zmieniałem sprzęgło. Może gdzieś tam wkleję zdjęcie, <laughs> że to prawda. Bo aż sobie robiłem zdjęcie, dosłownie przed wyjazdem. Zmieniałem olej. Po zmianie sprzęgła pojawił się check engine i po zmianie oleju. Zgaduję, że to się pojawiło tylko dlatego, ponieważ jak zmieniałem sprzęgło, Yamaha leżała cały czas na lewym boku. Dosyć długo. No i mam nadzieję, że to jest powodem, że coś tam czujnik nie odczytał tak jak powinien, kiedy ją postawiłem. No i check engine świeci. Jest jak jest. Może tak miało być. Także kręcę się po Polsce.
Patrzcie, cały czas idzie. Powolutku, no. Tak nie. O, o, o. Hamuj, hamuj. Dobra. Znalazłem takiego traka. On ma 136 km. I się powinien ciągnąć przez takie drogi, też przez drogi leśne. Także spróbuję go przejechać. Mamy piękną jesień polską. Proszę zobaczyć. Ale piękna jesień. Look! Juhu! <laughs> Jedzie za mną. Wow. O. Tu się zaczyna w końcu coś dziać. Zobaczymy, jak daleko. O, włączymy ten ABS-ik. Ludzie tu mieszkają.
O, jest błotko. Za którą? Kolejną pójdę. Już mi się ciepło robi. O, trawa i kolejna. Nie ma chyba nic gorszego. Jeszcze jak kolejna jest zasłonięta przez trawę, no to tyle razy ja tak leżałem. A się tak boję tych kolejn teraz, że nie wiem co. No to ciekawa ta traska będzie taka. Raz pod górkę, raz pod łąkę, raz pod wodzie, pod las. Tak, jesteśmy tak doładowani. Mamy tyle. No całkiem, całkiem ten tecik. Nie tecik, co ja mówię. Boże, jak rozkręcę. Bardzo drze, spokojnie. O! Liście jest naprawdę ślisko. Ktoś musi mi uwierzyć, jak ktoś jeździ po liściach i po błocie. I sam. Może zaatakuje mnie. Oj, kurwa. Kto tu dzwoni do mnie, kurwa? Jeżdżę teraz na motorze, nie dzwoń. Ktokolwiek jesteś. Ale tam widać, że tam są jakieś traski fajne. Nie chcę się tam jechać, jedziemy dalej. Trzymamy się planu. O, patrz, patrz. Widać, że tam sobie jeżdżą chłopaki.
Widać, widać. Nie mogę wyregulować tego sprzęgła, kurde. Odkąd zmieniłem linkę na trochę krótszą, było napisane, że do TTR oczywiście, ale jak mierzyłem, to była... No, to fajnie podnieść. Była trochę krótsza, jakieś 5 cm. I od tamtej pory nie mogę sprzęgła sobie wyregulować. Albo jest za nisko, albo za wysoko. I właśnie 2 dni temu zmieniłem to sprzęgło, bo pewnie przez to zajechało się. O kurde. Co tu jest? Fajnie. No i znowu się dzieje to samo, kurde. Albo za bardzo jest za wysoko, albo za nisko. Nie umiem tego wyregulować. Ale fajne, nie? Aż musiałem kamerę włączyć. Taki wąwozik. No to fajna traska. Tam też jak było grubo po kamieniach. Oczywiście stromości znowu nie widać. Dobra, chwila odpoczynku. Ojejku. No fajne, fajne. Niestety muszę ominąć część trasy. Tam gdzie stałem ostatnio przed chwilą, tam jest wjazd do lasu bezproblemowy, ale wyjechać stamtąd się nie da. Także <laughs> może się da, ale byłby przypał. Także nie robię przypałów, a więc omijam tą część trasy, jadę. Omijam tą część trasy i powiedzmy, o, tutaj jest przypał. Tutaj nie jechać. Tu przez las. Ale fajna by droga tam była. No cóż, to jedziemy tu i tutaj gdzieś dalej jest ta ścieżka. Ok? No to start. Pojedźmy tędy. Także te traski nie będę polecał, bo tutaj robiłem jakieś 15, może 10 km objazdu. Tutaj widać, że gdzieś były. No bo to jest.
No i taka sytuacja. Nie wiadomo, którędy jechać. Chyba w prawo. No i źle. Ale w lewo się połączy. No kurwa. Dobra. Pomocy. Oj. No i buty, kur. No nie. No to teraz dostałem wody już do buty. Czemu tak szybko te buty przemakają? Góry. Ale biegniemy pod górę fajną drogą. I tak dookoła lasu, tam jakieś auto.
Jeszcze? No jednak nie dotyczy pojazdu, właścicieli to gruntów rolnych, leśnych, rowerów. No. Czyli tu bym pojechał sobie, a nie pojadę. Okej, omijamy. Kolejny raz omijamy. Do Jordanowa. Dobra, wyłączymy. No, pierwsza wywrotka. Aż mi torby zerwało. O kurde. Się zdziwiłem, bo kurwa, myślałem, że tak by powietrza nie było. Będziemy musieli... Porwało zaczepy. Ale żem się wypieprzył. Liście, błoto, śliskie kamienie. Po prostu poczułem tak, by nagle powietrze z koła zeszło. I motor poleciał. Jeszcze na tym kamyczku. Tu ściągnął. Jeszcze telefon mi tam poleciał. Dobrze, że znalazłem. Szkody. Urwana torba. Poza tym tu się zbliżyło całkowicie. I to przyjęło. A kurwa. Kurde, tak trzeba uważać, nie? Podniosło mnie troszeczkę tam. Wyglądało na suchą. <laughs> A okazuje się, że pod spodem błocisko. Dobra, montuję to i jedziemy dalej. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym pojechał tam. No, chyba już nie pojadę.
O, tu jeszcze. O tak. O tak, baby. Dobra. Steady. O Jezus. O. No, stój, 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 stój. Dobra. A, przerzuciłem się na innego traka. Już tutaj się jechało ulicą i do końca ulicą i ulicą. A tutaj jest jakiś kolejny przez te góry. Mam nadzieję, że gdzieś tam to przejadę. Gdzieś tam jakieś miejsce znajdę na nocleg, bo zamierzam spać. Mogło być fajne miejsce na spanie, dlatego będziemy analizować. Nie, nie trafiamy go tu. Do góry. O, ładny widok. Rozbity gdzieś w lesie. <laughs> Sam. 5 stopni jest. Będę spał tutaj. Kurde, nie wiem, czy nie zamarznę. W takim małym namiotku.